Z Ewangelii według świętego Jana. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. To bardzo dziwne zdanie, w którym zawiera się pewien paradoks, bo przecież nikomu nie można przykazać miłości. Człowiek nie może kochać z nakazu kogokolwiek innego. Warto więc zapytać, co to znaczy przykazanie Boże. Bo kiedy słyszę, że Bóg mówi, będziesz miłował, to widzę ukrytą w tym zdaniu obietnicę. Bóg obiecuje, że kiedyś będziesz miłował. Kiedy pójdziesz Jego śladami, kiedy będziesz próbował żyć tak jak On, kiedy będziesz czerpał z Niego siły, to pewnego dnia naprawdę będziesz miłował. Wypełnisz przykazanie, bo nauczysz się tego od tego, który jako jedyny umie prawdziwie kochać. Do zobaczenia jutro.